Cześć, to Evelsa. Dzisiaj pokażę Wam proces powstawania tego obrazu oraz pokrótce go omówię, więc jeżeli jesteście ciekawi, to oglądajcie dalej. Na moim kanale możecie znaleźć już wiele timelapsów z procesem malowania, ale jeszcze nigdy dokładnie Wam takiego procesu nie omówiłam i w tym odcinku postanowiłam właśnie Wam przybliżyć mój proces malowania. Omówię Wam moje przygotowania, moje inspiracje. Mam nadzieję, że będzie to coś ciekawego. Dajcie łapkę w górę, jeśli właśnie taki filmik zamiast zwykłego timelapsu jest dla Was ciekawy i pomocny, a także podzielcie się właśnie swoją opinią w komentarzu, czy wolelibyście więcej timelapsów, takich po prostu, czy takich, gdzie omawiam Wam więcej szczegółów na temat tego, jak dany obraz powstał. I zanim Wam już wszystko dokładnie opowiem, to zapraszam Was na moje media społecznościowe, na Instagrama, na Facebooka, a także na mojego bloga evelsa kropka p l. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to koniecznie kliknij subskrybujkę, żeby nie opuścić żadnego nowego odcinka. Jeśli śledzicie moją twórczość już od dłuższego czasu, to pewnie jesteście zaznajomieni z moim cyklem obrazów Otchłani Myśli oraz Kwiat Myśli. Obraz, który chcę Wam dzisiaj pokazać, jest czwartą częścią Kwiatów Myśli. Pierwszym etapem powstawania obrazu jest pomysł na to, co on ma przedstawiać, i ja musiałam się cofnąć w emocjach, w uczuciach, które towarzyszyły mi podczas malowania tych poprzednich obrazów, i po takiej psychologicznej podróży zdecydowałam, że chciałabym, żeby ten obraz przedstawiał taką delikatność i wrażliwość, która nie zawsze jest widoczna na pierwszy rzut oka przez inne dystraktory. Tymi dystraktorami na tym obrazie będą kwiaty, które są też na poprzednich obrazach, gdyż one po troszku odciągają uwagę od tej dłoni, ale nie za bardzo. I na dłoni też mam zamiar umieścić takie wijące się liście, które z jednej strony są ozdobnikiem, ale z drugiej strony właśnie są też takim dystraktorem i nie do końca wiadomo, czy są to myśli, które właśnie ukrywają tą delikatność i wrażliwość, czy na przykład coś hamuje tę delikatność i wrażliwość, bo właśnie jest coś takiego inwazyjnego, więc może już skończę opowiadać o tym, co ja widzę na tym obrazie, może Wy zinterpretujecie to inaczej i pokażę Wam już kolejne etapy, jak ten obraz powstawał.
Gdy wiedziałam już, co chcę przedstawić i z pomocą czego, zaczęłam przygotowania do malowania obrazu. Delikatność i wrażliwość będą symbolizowane przez gest dłoni. Rysowanie rąk to nie lada wyzwanie dla wielu artystów, aby dobrze je narysować. Przyznam się Wam, że dla mnie też, dlatego postanowiłam najpierw przypomnieć sobie anatomię dłoni i poćwiczyć jej rysowanie. Jak widzicie, nie każdy szkic w moim szkicowniku jest super udany, dlatego właśnie chciałam oswoić się z tym tematem w szkicowniku.
Motywem przewodnim cyklu Kwiat Myśli, jak sama nazwa wskazuje, są kwiaty. Na szczęście w tym roku moje róże pięknie zakwitły oraz piwonie, dlatego mogłam je poobserwować i zrobić im zdjęcia referencyjne. Jednak i w przypadku kwiatów postanowiłam rozgrzać swoje zwoje mózgowe i również namalowałam i naszkicowałam ich kilka, zanim zaczęłam malować właściwy obraz. Kolejnym etapem było zaplanowanie kolorystyki i kompozycji obrazu. Tu z pomocą przyszły mi nie zdjęcia namalowanych już obrazów, ale wykonane przeze mnie podczas ich malowania szkice i notatki kolorystyczne. Dzięki nim miałam pewność, że obrazy będą spójne i w tej samej tonacji. Dodatkowo mogłam zobaczyć trzy poprzednie obrazy w oprawie zawieszone już na ścianie. Dzięki temu mogłam sprawdzić, co będzie się dobrze komponować ze sobą oraz jak mocny ma być kontrast kolorów. Zdjęcia obrazów, a zobaczenie ich na żywo to całkiem inne doświadczenie. Znacznie łatwiej było mi wyobrazić sobie, jak ma wyglądać następny obraz. Po tych wszystkich przygotowaniach czas na szkic i malowanie. Jak widzicie, niestety nie posiadam jeszcze takiej prawdziwej pracowni plastycznej, jest to moje marzenie. Dlatego za każdym razem wszystko muszę schować, a potem na nowo rozłożyć, gdy zaczynam malowanie. Dodatkowo ustawiam tutaj także lampy i aparat, aby móc dla Was nagrać proces malowania. Do malowania używam w większości tych samych materiałów, które używałam w przypadku poprzednich obrazów. Jest to papier Fabriano Artistico w odcieniu Natural White oraz bardzo ograniczona paleta kolorów i są to farby Renesans Intense Water, a kolory możecie zobaczyć na ekranie. Pod ręką posiadam też duży wybór pędzli w różnych kształtach, po które sięgam w zależności od potrzeby. Jeśli śledzicie moje hole plastyczne, to już dawno temu zakupiłam srebrny tusz i w końcu przyszedł czas, aby go wykorzystać. Planuję go użyć dla takiego dodatkowego smaczku, jakim będzie obrys liści, i będę go nakładać z pomocą zwykłego piórka Redis, które posiadam od czasów szkoły podstawowej i chyba to widać nawet po nim. Teraz pokażę Wam w bardzo przyspieszonym tempie mój proces malowania oraz jak wygląda obraz.
Obraz jest już gotowy, ale to jeszcze nie koniec pracy nad nim, ponieważ teraz będę go prostować, żeby można było go w łatwiejszy sposób oprawić. I jak prostuję swoje prace, znajduje się już taki filmik na moim kanale, więc koniecznie kliknijcie kartę, jeżeli Was to interesuje. I dopiero wtedy, czyli za około dwa trzy dni, zakończę proces pracy nad tym obrazem. To już wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że taki proces malowania wraz z omówieniem był dla Was ciekawy, a może i nawet pomocny. I mam też nadzieję, że może kogoś zainspiruje do malowania. Ja w tym odcinku się już z Wami żegnam. Zapraszam Was do oglądania innych filmików na moim kanale, a także do subskrybujki, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, żeby nie opuścić żadnego nowego odcinka. Dzisiaj się już z Wami żegnam. Życzę Wam miłego malowania. Pa, pa!